Witajcie kochani na moim kanale. Dzisiaj sobie podrapiemy trzy krzyżóweczki, ponieważ wybiegałam ostatnio 10 km. Kto jeszcze nie widział, to sobie może zobaczyć na moim vlogu, albo po prostu zaraz tutaj wkleję jeszcze, jak biegaliśmy całą rodziną po podwórku, <laughs> ponieważ no nie można biegać do lasu i tak dalej, więc wolę się nie narażać. I właśnie postanowiliśmy, że pobiegamy i wybiegałam wtedy 10 km. Mąż 16, a ja 10, więc trochę tego było. Także zapraszam sobie, obejrzyjcie ten bieg nasz. No i co? Zacznijmy sobie drapać. Mam zdrapeczkę 22, numer 6 i 8. Więc zaczniemy. Pokażę Wam, jakie mam ręce strasznie z pęcherzami, więc ciężko mi jest. <laughs> Bardzo bolą, ale co zrobić? Literka U. Teraz się skupimy na zdrapeczce. Może Wam przybliżę troszkę. O tak, literka B. I zobaczymy, co nam się tu uda wydrapać. Zdrapeczek mam na 9 zł, a 1 km będzie w następnych zdrapkach. B, K. K. O, to tylko jedna po jednej literce. R. Tutaj mamy R. Tutaj mamy R. Tutaj mamy R. Tu R. Tu R. Tutaj R. Powiem Wam, że jak pracuję w ogródku, to tak fajnie mam różne przemyślenia. No i już wymyśliłam kolejny fajny konkurs. Tylko na ten konkurs to trzeba będzie poczekać jakiś czas. Mam nadzieję, że to jakoś wypali i wtedy się fajnie pobawimy, bo to będzie dla konkurs naprawdę dla osób, którzy lubią się ze mną bawić w różne takie ciekawe konkursy. Ale bardzo fajnie mi to wyszło. Pomysł taki po prostu. Pracowałam, pracowałam i takie coś wow, wymyśliłam. Więc mam nadzieję, że będzie to wow <laughs> i Wam się też spodoba.
I będzie to miało miejsce, tylko to wszystko też zależy z czasem i zależy też sytuacją, która jest teraz u nas w kraju i nie tylko w kraju. Bo to też zależy od spraw, które będą miały związek z tym, jak podróżujemy i czy mamy możliwość wyjazdu, wysyłek i tak dalej. No dobra, więcej już nie mówię, bo się nie spełni to, co wymyśliłam. Literka E, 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 E. No i muszę się skupić, bo wiecie, jak to jest. N, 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 N. O, Adaś do mnie idzie chyba. N. Mama woła, no. A mama się tu relaksuje. Będę musiała przerwać, bo jedzie jakiś ten C. H.
Mama.
Mamy hel.
Tutu, nana, kaci.
Tak. Mamy jedno słowo H. Hel.
Mama.
Tak.
O.
Tak.
Koło.
Koło jest, tak? O, to jest koło, tak?
Tuko.
Ty. Literka Ty. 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 No dobrze, tą zdrapeczkę zdrapiemy sobie z Adasiem, ale za chwilę będę F.
Sześć.
F.
Mama.
Jest.
Mama. Das.
Tak, dziękuję bardzo.
Mama.
Tak, Adasiu.
Mama.
X.
Koło.
Koło jest, tak. G. Literka G. Uważaj.
G.
G. O, tutaj mamy literkę G. I ostatnia literka W. Mamy walc, hel.
Mama. Das.
Mamy tylko...
Das.
Dziękuję bardzo. Mamy tylko niestety dwa słowa, które nam... Nie, mamy trzy. Ale widzicie, no nie widzę teraz, bo Adasio mi tutaj... Adasiu, przepraszam, mama szuka. S nie było. P. Tutaj mamy.
Łukasz.
Epir. Epir, Galc i Hel. No mamy jedną wygraną. Także super.
Łukasz.
3 złote. Sobie mamy przerwę. A więc przepraszam Was bardzo. Włączyłam mu piosenki teraz o traktorku. I co, drapiemy dalej. Znowu literka U. U. Zobaczymy. Y. Znaczy E. Dryf. Ok. R. Rak. Tutaj mamy R. Tutaj.
Trochę tego R było. B. B jak babcia. O, tutaj mamy jeszcze R. Więcej nie widzę B. S, literka S. Osa. Tak jak mówiłam pierwszego, że to, co wybiegam, ile kilometrów wybiegam, tyle zdrapek sobie mogę kupić dodatkowo, niezależnie od premiery. Wydaje mi się, że premiera następnej zdrapki to będzie właśnie ten słonik za złotówkę. Tak mi się wydaje, ale jeśli się mylę, to dajcie znać, bo nie wiem. <laughs> Znaczy widzę tylko to, co tam na stronie dają. Ale widziałam, że ktoś widzi coś więcej niż... Może to dlatego, że jestem zarejestrowany albo co. Ja się nie rejestruję na tej stronie, więc nie mam takich innych jakby wiadomości. No ale słonik akurat mi się też podoba, bardzo fajny jest. Fajna jest ta zdrapeczka taka typowo lotkowa, że tak powiem. Więc może będzie szczęśliwa. Literka W. Więcej nie widzę. Literka D. Don. Adam. Właśnie, Adam jest. Nie wiem, ile on wytrzyma na dole. <laughs> Włączyłam mu te piosenki, zobaczymy, czy będzie literka I. I. Tylko jedna. Literka A. A. Fajnie by było, jakby było Adam. No, cieszyłabym się. Kasa. Ok. C. Tutaj C. To by było na tyle. Literka E. Tutaj mamy E. Tutaj mamy E. Tutaj mamy E. Ok. Literka G. Grom. I to by było na tyle. Literka P. Por. Nie ma więcej. Literka T. Tutaj mamy T. Mamy pierwsze słowo. Erytre. Erytre. Nie wiem, co to znaczy. Tutaj ty, tutaj ty. No i zobaczymy. F. Dryf. Mamy drugie słowo dryf. Ciekawe, czy będzie trzecie słowo. Fajnie by było. L. Mali. L. No chyba nie będzie. No trudno. Druga zdrapeczka mamy przegraną, ale była fajna, sympatyczna. Był tutaj Adam. <laughs> I następna, ostatnia już.
Literka S. S, S. To jest numerem 6. S. No i słuchajcie, znowu nadchodzi Adam. Literka O.
Mama.
Słucham.
Kika.
A co to jest, Adasiu?
Kika, mama.
A co to jest Kika?
A nana kaki.
Bajeczka to jest, tak? Kika to jest bajeczka?
Kiska.
Bajeczka. Chcesz bajeczki, tak? Taką na dobranoc. Odłóż, kochanie. Z. Z. Włączyć tobie nową bajeczkę, czy jak?
Ja ją.
Nową chcesz, tak? A co, nie pasuje ci te piosenki? Dobrze, to idź na dół, mama zaraz przyjdzie i tobie włączy. Muszę iść włączyć, więc zrobimy sobie małą przerwę. <laughs> Tak to jest z tym drapaniem. Tutaj mamy jeszcze. Ok, za chwilę będę. No dobrze, zobaczymy, jak długo wytrzyma. Literka B. Ibiza. B. Więcej nie ma. Literka P. Pasy. Literka M. Jak mama lub mnóstwo pieniędzy. <laughs> Tak mówiła Urszula M. Znaczy pisała mi tak w komentarzu. I fajnie jest. K, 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 K. Ok. Literka U. U, U. Następna Y. Ryki. Tutaj jeszcze. H. W. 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 To by było na tyle. T. Tutaj mamy dwa T. No i to by było na tyle. D. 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 I ostatnia literka I. I, I, I. Ryki, cis, I, I, I.
I... Ale chyba nic nie ma, bo l nie było. No i nie było. No trudno. Kolejna zdrapeczka jest pusta. Więc tak, na trzy zdrapeczkę jedna wygrała, zwróciła się. Tak, Adasiowi to się nie podoba, mi też. <laughs> Ale co zrobić? Tak to jest z zdrapkami. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnych odcinków. Subskrybujcie mój kanał, będzie mi bardzo, bardzo miło i do zobaczenia. Cześć!